Możesz myśleć, że jesz zdrowo, ale co, jeśli powiem ci, że niektóre warzywa mogą niszczyć poziom cukru we krwi? Tak, nawet tak zwane zdrowe warzywa mogą pogorszyć twoją cukrzycę. A co najgorsze, lekarze rzadko cię o tym ostrzegają. Dziś ujawniamy top 10 najgorszych warzyw dla diabetyków, a numer 1 cię szokuje. Zostań z nami, bo gwarantuję, że jest co najmniej jedno z nich, nie wiedząc, jak bardzo ci szkodzi. Zanurzmy się w temat. Kukurydza może wydawać się niewinna, ale jest dosłownie naszpikowana węglowodanami. Tylko jedna kolba zawiera około 27 gramów węglowodanów, a większość z nich to cukier. Badania pokazują, że skrobia kukurydziana może gwałtownie podnieść poziom cukru we krwi niemal tak szybko, jak biały chleb. Oznacza to, że dla osób z cukrzycą kukurydza stanowi poważny problem. Kiedy spożywasz kukurydzę, jej skrobia szybko rozkłada się na glukozę, która następnie dostaje się do krwiobiegu, powodując gwałtowny skok cukru. Dla diabetyków, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do długotrwałych powikłań. Ponadto kukurydza jest często modyfikowana genetycznie i przetwarzana, co może pogorszyć jej negatywny wpływ na zdrowie. Wiele odmian kukurydzy ma również wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że szybko podnoszą poziom cukru we krwi. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, to warzywo zdecydowanie nie jest twoim przyjacielem. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskiej zawartości węglowodanów i niskim indeksie glikemicznym ma kluczowe znaczenie. Włączenie kukurydzy do diety może poważnie utrudnić osiągnięcie tego celu, dlatego należy ją spożywać z ostrożnością lub całkowicie unikać. Buraki są bogate w naturalne cukry, które mogą powodować gwałtowne skoki poziomu cukru we krwi. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition wykazało, że sok z buraków może znacząco podnieść poziom glukozy u niektórych osób. Chociaż buraki mają liczne korzyści zdrowotne, takie jak wysoka zawartość przeciwutleniaczy, witamin i minerałów, i wysoka zawartość cukru czyni je potencjalnie problematycznymi dla osób z cukrzycą. Problem polega na tym, że naturalne cukry w burakach, w szczególności sacharoza, są szybko wchłaniane przez organizm, co prowadzi do szybkiego wzrostu poziomu glukozy we krwi. Dla osób z cukrzycą może to zakłócić ich zdolność do kontrolowania poziomu cukru we krwi, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Ważne jest, aby zrozumieć, że indeks glikemiczny buraków może się różnić w zależności od sposobu ich przygotowania, ale ogólnie uważa się go za średni lub wysoki. Ponadto sok z buraków, który jest często spożywany w dużych ilościach, może szczególnie szybko podnieść poziom cukru we krwi ze względu na skoncentrowaną zawartość cukru. Nawet niewielka ilość soku z buraków może mieć znaczący wpływ na poziom glukozy u osób z cukrzycą.
Dlatego, chociaż buraki mogą być korzystną częścią zbilansowanej diety dla wielu osób, osoby z cukrzycą powinny spożywać je ostrożnie i z umiarem. Ważne jest, aby monitorować poziom cukru we krwi po spożyciu buraków i wziąć pod uwagę ich wpływ na ogólną kontrolę glikemiczną. Włączenie buraków do diety osób z cukrzycą wymaga starannego rozważenia i ewentualnie konsultacji z lekarzem lub dietetykiem w celu określenia bezpiecznych i odpowiednich porcji. Tak, słodkie ziemniaki mają niższy indeks glikemiczny niż zwykłe białe ziemniaki, ale nadal są bogate w węglowodany. Oznacza to, że przy nadmiernym spożyciu słodkich ziemniaków poziom cukru we krwi może gwałtownie wzrosnąć. Ważne jest, aby zrozumieć, że indeks glikemiczny nie jest jedynym czynnikiem decydującym o wpływie produktu na poziom cukru we krwi. Całkowita zawartość węglowodanów również odgrywa kluczową rolę. Jedna filiżanka puree słodkich ziemniaków zawiera ponad 41 gramów węglowodanów, co stanowi znaczne obciążenie dla osób z cukrzycą. Kiedy spożywasz taką ilość węglowodanów, są one szybko rozkładane na glukozę, która następnie dostaje się do krwiobiegu. Dla diabetyków, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, może to prowadzić do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Chociaż słodkie ziemniaki zawierają pewne korzystne składniki odżywcze, takie jak witaminy i przeciwutleniacze, ich wysoka zawartość węglowodanów czyni je potencjalnie problematycznymi dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, ważne jest, aby spożywać słodkie ziemniaki w bardzo małych porcjach lub ewentualnie całkowicie wyeliminować je z diety. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu słodkich ziemniaków do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami o niskiej zawartości węglowodanów i wysokiej zawartości błonnika, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Jednak nawet małe porcje mogą powodować znaczny wzrost poziomu glukozy u niektórych osób. Ponadto sposób przygotowania słodkich ziemniaków może również wpływać na ich indeks glikemiczny. Na przykład pieczone słodkie ziemniaki mogą mieć wyższy IG niż gotowane. Dlatego ważne jest, aby wziąć pod uwagę nie tylko ilość, ale także sposób przygotowania. Ostatecznie decyzja o włączeniu słodkich ziemniaków do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu słodkich ziemniaków może pomóc określić ich wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Groch, choć wydaje się mały i niewinny, w rzeczywistości jest bogaty w skrobiowe węglowodany, które szybko rozkładają się na cukier. Oznacza to, że spożywanie grochu może powodować gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi, co czyni go ryzykownym wyborem dla osób z cukrzycą. Problem polega na tym, że skrobia zawarta w grochu szybko przekształca się w glukozę, która następnie dostaje się do krwiobiegu, powodując skok poziomu cukru. Dla diabetyków, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań.
Ważne jest, aby zrozumieć, że nawet małe porcje grochu mogą mieć znaczący wpływ na poziom glukozy, zwłaszcza jeśli są spożywane w połączeniu z innymi produktami bogatymi w węglowodany. Ponadto groch jest często dodawany do różnych potraw, takich jak zupy, gulasze i dodatki, co może utrudniać kontrolowanie wielkości porcji. Nawet jeśli jesz małą ilość grochu, jego obecność w daniu może przyczynić się do ogólnego wzrostu poziomu cukru we krwi. Chociaż groch zawiera pewne korzystne składniki odżywcze, takie jak witaminy, minerały i błonnik, jego wysoka zawartość skrobiowych węglowodanów czyni go potencjalnie problematycznym dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli lubisz groch, ważne jest, aby spożywać go z dużą umiarem. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu grochu do diety diabetyka. Być może będziesz musiał ograniczyć wielkość porcji do kilku łyżek stołowych i łączyć je z produktami bogatymi w białko i błonnik, aby złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu grochu może pomóc określić jego wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu grochu do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskiej zawartości węglowodanów i niskim indeksie glikemicznym ma kluczowe znaczenie. Zaskoczeni? Wiele odmian dyni ma wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że bardzo szybko przekształcają się w cukier. Może to stanowić poważny problem dla osób z cukrzycą, ponieważ gwałtowny wzrost poziomu cukru we krwi może prowadzić do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Badania pokazują, że nadmierne spożycie dyni może powodować znaczne skoki poziomu cukru we krwi. Problem polega na tym, że dynia, zwłaszcza w przetworzonej formie, np. postaci puree lub konserw, zawiera znaczną ilość węglowodanów, które szybko rozkładają się na glukozę. Wysoki indeks glikemiczny dyni oznacza, że ta glukoza szybko dostaje się do krwiobiegu, powodując gwałtowny skok poziomu cukru. Ponadto wiele popularnych potraw z dyni, takich jak ciasto dyniowe lub latte dyniowe, często zawiera dodany cukier, co jeszcze bardziej pogarsza problem. Nawet jeśli jesz świeżą dynię, ważne jest, aby wziąć pod uwagę wielkość porcji i sposób przygotowania. Na przykład pieczona dynia może mieć wyższy indeks glikemiczny niż gotowana. Dla osób z cukrzycą kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania chorobą. Regularne skoki poziomu cukru we krwi mogą prowadzić do długotrwałych powikłań, takich jak uszkodzenie nerwów, nerek i oczu. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, niezwykle ważne jest, aby zachować bardzo ostrożność z dynią. Nie oznacza to, że musisz całkowicie wyeliminować dynię ze swojej diety. Ważne jest jednak, aby spożywać ją z umiarem i kontrolować wielkość porcji. Być może będziesz musiał ograniczyć spożycie dyni do małych porcji i łączyć ją z produktami bogatymi w białko i błonnik, aby złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi.
Ważne jest również, aby wziąć pod uwagę sposób przygotowania i unikać dodawania cukru lub innych słodzików. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu dyni może pomóc określić jej wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu dyni do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie. Rzeczywiście, surowa marchew ma stosunkowo niski indeks glikemiczny, co oznacza, że nie powoduje gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi. Jednakże, gdy poddajesz marchew obróbce termicznej, jej struktura ulega zmianom, które sprawiają, że zawarte w niej cukry stają się bardziej dostępne dla organizmu. To powoduje, że poziom cukru we krwi może wzrosnąć szybciej, niż można by się spodziewać. Problem polega na tym, że podczas gotowania lub duszenia marchwi jej ściany komórkowe ulegają zniszczeniu, uwalniając cukry, które stają się łatwiej przyswajalne. Oznacza to, że glukoza z gotowanej marchwi szybciej dostaje się do krwiobiegu, powodując gwałtowniejszy skok poziomu cukru w porównaniu z surową marchwą. Dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Ważne jest, aby zrozumieć, że nawet małe porcje gotowanej marchwi mogą mieć znaczący wpływ na poziom glukozy, zwłaszcza jeśli są spożywane w połączeniu z innymi produktami bogatymi w węglowodany. Ponadto sposób przygotowania marchwi może również wpływać na jej indeks glikemiczny. Na przykład puree z marchwi może mieć wyższy IG niż gotowana marchew, ponieważ proces mielenia jeszcze bardziej niszczy ściany komórkowe i uwalnia cukry. Chociaż marchew zawiera korzystne składniki odżywcze, takie jak witamina A i błonnik, jej potencjalny wpływ na poziom cukru we krwi czyni ją potencjalnie problematyczną dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, zaleca się spożywanie marchwi na surowo i w małych ilościach. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu surowej marchwi do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami bogatymi w białko i błonnik, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu marchwi może pomóc określić jej wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu marchwi do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie.
Rzeczywiście, czerwona papryka zawiera więcej naturalnego cukru niż zielona, co czyni ją podstępnym czynnikiem podnoszącym poziom cukru we krwi. Chociaż jest bogata w witaminy, zwłaszcza witaminę C i przeciwutleniacze, nadal może powodować nieoczekiwane skoki poziomu glukozy. Problem polega na tym, że naturalne cukry zawarte w czerwonej papryce, takie jak glukoza i fruktoza, mogą być szybko wchłaniane przez organizm, zwłaszcza jeśli papryka jest spożywana w dużych ilościach lub połączeniu z innymi produktami bogatymi w węglowodany. Może to prowadzić do gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi, co jest szczególnie ważne dla osób z cukrzycą. Ponadto dojrzała czerwona papryka ma wyższy indeks glikemiczny niż zielona, co oznacza, że szybciej podnosi poziom glukozy we krwi. Dzieje się tak, ponieważ w procesie dojrzewania papryka gromadzi więcej cukru. Dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Ważne jest, aby zrozumieć, że nawet małe porcje czerwonej papryki mogą mieć znaczący wpływ na poziom glukozy, zwłaszcza jeśli są spożywane w przetworzonej formie, np. w sosach lub marynatach. Chociaż czerwona papryka jest cennym źródłem składników odżywczych, jej potencjalny wpływ na poziom cukru we krwi czyni ją potencjalnie problematyczną dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli chce się zabezpieczyć, zaleca się wybieranie zielonej papryki, która zawiera mniej cukru i ma niższy indeks glikemiczny. Kontrola porcji ma również kluczowe znaczenie przy włączaniu czerwonej papryki do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami bogatymi w białko i błonnik, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu czerwonej papryki może pomóc określić jej wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu czerwonej lub zielonej papryki do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie. Większość ludzi nie uważa cebuli za problem, ale zawiera ona naturalne cukry, które mogą podnieść poziom cukru we krwi, zwłaszcza po obróbce termicznej. Chociaż cebula ma wiele korzystnych właściwości zdrowotnych, diabetycy powinni spożywać ją ostrożnie. Problem polega na tym, że cebula zawiera naturalne cukry, takie jak glukoza, fruktoza i sacharoza. Podczas obróbki termicznej, zwłaszcza smażenia lub karmelizacji, te cukry stają się bardziej skoncentrowane i łatwo przyswajalne, co może prowadzić do gwałtowniejszego wzrostu poziomu cukru we krwi. Ponadto cebula zawiera węglowodany, które również mogą przyczyniać się do podniesienia poziomu glukozy.
Chociaż zawartość węglowodanów w cebuli jest stosunkowo niewielka, jej spożywanie w dużych ilościach lub w połączeniu z innymi produktami bogatymi w węglowodany może mieć znaczący wpływ na poziom cukru we krwi. Dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Ważne jest, aby zrozumieć, że nawet małe porcje gotowanej cebuli mogą mieć znaczący wpływ na poziom glukozy, zwłaszcza jeśli są spożywane w potrawach zawierających dodany cukier lub inne słodziki. Jednak cebula ma również wiele korzystnych właściwości zdrowotnych, takich jak wysoka zawartość przeciwutleniaczy, witamin i minerałów. Zawiera również związki, które mogą pomóc obniżyć poziom cholesterolu i ciśnienie krwi. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, nie oznacza to, że musisz całkowicie wyeliminować cebulę ze swojej diety. Ważne jest jednak, aby spożywać ją z umiarem i kontrolować wielkość porcji. Być może będziesz musiał ograniczyć spożycie gotowanej cebuli i preferować surową cebulę, która ma niższy indeks glikemiczny. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu cebuli do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami bogatymi w białko i błonnik, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu cebuli może pomóc określić jej wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu cebuli do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie. Pomidory mogą wydawać się niewinne, ale zawierają naturalne cukry, które szybko się kumulują, szczególnie w sosach i zupach. Jeśli spożywasz duże ilości pomidorów, możesz nieświadomie podnosić poziom glukozy we krwi. Problem polega na tym, że pomidory zawierają naturalne cukry, takie jak glukoza i fruktoza. Chociaż zawartość cukru w jednym pomidorze jest stosunkowo niewielka, przy spożywaniu dużych ilości, zwłaszcza w skoncentrowanej formie, jak w sosach pomidorowych, pastach lub zupach, ilość cukru może szybko wzrosnąć. Ponadto sposób przygotowania pomidorów może również wpływać na ich indeks glikemiczny. Na przykład sosy pomidorowe, które często są przygotowywane z dodatkiem cukru, mogą mieć wyższy IG niż świeże pomidory. Również podczas obróbki termicznej cukry w pomidorach mogą stać się bardziej dostępne do wchłaniania, co może prowadzić do szybszego wzrostu poziomu glukozy.
Dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Ważne jest, aby zrozumieć, że nawet małe porcje sosu pomidorowego lub zupy mogą mieć znaczący wpływ na poziom glukozy, zwłaszcza jeśli są spożywane w połączeniu z innymi produktami bogatymi w węglowodany. Chociaż pomidory są bogate w witaminy, minerały i przeciwutleniacze, takie jak likopen, ich potencjalny wpływ na poziom cukru we krwi czyni je potencjalnie problematycznymi dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, ważne jest, aby spożywać pomidory z umiarem i kontrolować wielkość porcji. Szczególnie ważne jest kontrolowanie spożycia sosów pomidorowych, past i zup, które często zawierają dodany cukier i inne słodziki. Być może będziesz musiał ograniczyć spożycie tych produktów i preferować świeże pomidory, które mają niższy indeks glikemiczny. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu pomidorów do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami bogatymi w białko i błonnik, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu pomidorów może pomóc określić ich wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu pomidorów do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie. To naprawdę najgorsze warzywo dla diabetyków. Białe ziemniaki mają jeden z najwyższych indeksów glikemicznych spośród wszystkich produktów spożywczych, co oznacza, że powodują skoki poziomu cukru we krwi niemal tak szybko, jak czysty cukier. To czyni je niezwykle niebezpiecznym wyborem dla osób cierpiących na cukrzycę. Problem polega na tym, że białe ziemniaki zawierają dużą ilość skrobi, która szybko rozkłada się na glukozę. Wysoki indeks glikemiczny ziemniaków oznacza, że ta glukoza szybko dostaje się do krwiobiegu, powodując gwałtowny skok poziomu cukru. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że ziemniaki mogą podnosić poziom glukozy tak samo mocno, jak biały chleb. Oznacza to, że nawet mała porcja białych ziemniaków może mieć znaczący wpływ na poziom cukru we krwi. Dla osób z cukrzycą, których organizm ma trudności z regulacją poziomu cukru we krwi, takie skoki mogą być szczególnie niebezpieczne, prowadząc do hiperglikemii i potencjalnych powikłań. Regularne skoki poziomu cukru we krwi mogą prowadzić do długotrwałych powikłań, takich jak uszkodzenie nerwów, nerek i oczu. Ponadto sposób przygotowania ziemniaków może również wpływać na ich indeks glikemiczny. Na przykład frytki, puree ziemniaczane i chipsy ziemniaczane mają jeszcze wyższy IG niż gotowane ziemniaki. Dzieje się tak, ponieważ procesy przetwarzania i dodawanie tłuszczów i innych składników mogą jeszcze bardziej podnieść poziom glukozy.
Ziemniaki są również często spożywane w dużych ilościach, zwłaszcza jako dodatki, co może pogorszyć problem. Nawet jeśli jesz małą ilość ziemniaków, ich obecność w daniu może przyczynić się do ogólnego wzrostu poziomu cukru we krwi. Chociaż ziemniaki zawierają pewne korzystne składniki odżywcze, takie jak potas i witamina C, ich wysoka zawartość skrobi i wysoki indeks glikemiczny czynią je potencjalnie problematycznymi dla osób z cukrzycą. Dlatego, jeśli masz cukrzycę, zaleca się unikanie białych ziemniaków za wszelką cenę. Nie oznacza to, że musisz całkowicie wyeliminować wszystkie rodzaje ziemniaków ze swojej diety. Ważne jest jednak, aby zrozumieć, że białe ziemniaki są najbardziej problematyczne. Jeśli nadal chcesz włączyć ziemniaki do swojej diety, zaleca się wybieranie odmian o niższym indeksie glikemicznym, takich jak słodkie ziemniaki, i spożywanie ich w bardzo małych ilościach. Kontrola porcji ma kluczowe znaczenie przy włączaniu jakichkolwiek rodzajów ziemniaków do diety diabetyka. Małe porcje, w połączeniu z innymi produktami bogatymi w białko i błonnik, mogą pomóc złagodzić wpływ na poziom cukru we krwi. Regularne monitorowanie poziomu cukru we krwi po spożyciu ziemniaków może pomóc określić ich wpływ na twój organizm i podjąć odpowiednie działania. Ostatecznie decyzja o włączeniu ziemniaków do diety diabetyka powinna być podejmowana indywidualnie, z uwzględnieniem osobistych potrzeb i zaleceń lekarza lub dietetyka. Ważne jest, aby pamiętać, że kontrola poziomu cukru we krwi jest kluczowym aspektem zarządzania cukrzycą, a wybór produktów o niskim indeksie glikemicznym i umiarkowanej zawartości węglowodanów ma kluczowe znaczenie. Więc powiedzcie mi w komentarzach, które z tych warzyw szokowało Was najbardziej. I czy chcecie dowiedzieć się, które warzywa są najlepsze dla diabetyków. Napiszcie tak w komentarzach poniżej. Udostępnijcie również te informacje komuś, kto musi poznać prawdę o tych niebezpiecznych warzywach. Nie zapomnijcie kliknąć przycisku subskrypcji. Mam dla Was jeszcze więcej rewolucyjnych porad dotyczących cukrzycy.